Balans. To jest takie słowo, które wraca do mnie już od kilku tygodni w różnych kontekstach, zarówno w mojej pracy, w pracy z ludźmi jako psycholog, jak i w moim życiu prywatnym, gdzie wraca do mnie jako narzędzie, jako narzędzie, które stosuję w tu i teraz. I dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o moich przemyśleniach na temat szukania balansu, a tak właściwie uknutej przeze mnie metafory równoważni, bo chciałabym się pochylić nad tym, czy ten balans faktycznie jest czymś, co można osiągnąć i dlaczego może warto posługiwać się tym terminem właśnie jako narzędziem. Pogadamy też chwilę o work-life balance i może tak właściwie zacznijmy tutaj, bo to jest, myślę, temat wszystkim znany, lubiany, często powiązany z ogromem poczucia winy pod tytułem ja nie umiem w work-life balance. I powiem Wam, że ja w ogóle bardzo długo nie lubiłam się z tym terminem. On nie był dla mnie jakkolwiek użyteczny, bo myślę, że wpisywałam się w nurt ludzi, którzy nie pracują na etat, mają pracę kreatywną, czy moja praca nad psychologią. W ogóle ciężko było mi oddzielić to, czy na przykład jak ja czytam książkę o psychologii, to czy to jest moja przyjemność, czy to jest moja praca, czy jak zapisuję jakieś pomysły, to to jest pomysł do gabinetu, czy to jest pomysł, nie wiem, do artykułu, czy to jest pomysł na podcast. W pewnym momencie doszłam do wniosku, że to rozróżnienie na pracę i na odpoczynek w moim życiu jakoś w ogóle się nie sprawdza. E, nigdy nie pracowałam na etat e, i trochę nie potrafiłam podzielić sobie tego, kiedy ja pracuję, a kiedy robię coś kreatywnego, co jest trochę pracą, trochę przyjemnością, bo miałam często takie sytuacje, gdzie siadałam do, e, no właśnie, do pracy, na przykład swojego czasu pisałam artykuły takie psychologiczne i, mm, i tak mnie to wciągało, że ja nie czułam, że pracuję. Nie? I myślę, że w ogóle z pracą kreatywną jest to troszkę trudniejsze, żeby tak rozróżnić, czy ja w tym momencie się wypalam, czy ja w tym momencie się, yy, się odpoczywam. <laughs> Odpoczywam, bo ufam w to, że są, yy, istnieje wiele form odpoczynku i leżenie do góry brzuchem na kanapie nie jest jedyną formą odpoczywania. Czasami, czasami zaangażowanie się w jakiś projekt, zrobienie czegoś razem, właśnie zrobienie czegoś kreatywnego też jest formą odpoczynku i ja właśnie w taki sposób też często pracuję, że zapalam się do jakiegoś e, projektu, pomysłu e, i to daje mi energię, czyli tak właściwie dokłada się na plus do mojego odpoczynku i energii. Natomiast i, i w ogóle bardzo długo chodziłam z taką wizją work-life balance pod tytułem ja należę do tych którzy, ludzi, którzy pracują kreatywnie i dla mnie to jest termin, w którym ewentualnie mogę się pośmiać, że w moim życiu nie ma czegoś takiego jak work-life balance, no bo często jest tak, że pracuję, właśnie pracuję, czyli tworzę, pracuję sobie nad jakimiś projektami w bardzo dziwnych godzinach i e, no, w godzinach, które na pewno nijak nie łączą się z pracą na etat. E, I zastanawiałam się, na ile właśnie ten termin e, szukania balansu jest jakkolwiek użyteczny. I miałam jakieś taką właśnie poczucie, że to jest coś, co nam się wciska po to, żeby zaraz, nie wiem, wcisnąć nam jakiś kurs na temat zarządzania czasem i że ten termin jest tylko i wyłącznie kulturowo osadzony, a że w praktyce to tego się tak naprawdę nie da dowieść. Ostatnio zmieniłam moje zdanie i troszkę zmieniłam moją definicję tego, czym work-life balance jest i czym jest szukanie tego balansu. Ale jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, że nawet w momencie, w którym na przykład pracujemy na etat, albo mamy pracę, w której łatwiej jest podzielić te elementy, które są faktycznie pracą, a elementy, które nas bardziej zapalają, to wydaje mi się, że still work-life balance, tak jak rozumiemy go powszechnie, jest jedynie jakąś taką umową. Bo często e, przychodzą na przykład do mnie pacjenci i mówią, że przynoszą pracę do domu i że myślą o tej pracy w domu i że nie chcieliby myśleć o pracy w domu. I tak sobie myślę, że no właśnie takie założenie, że ja zostawiam moją pracę w pracy, jest czymś, co można wypracować, ale uważam, że jest niemożliwe do osiągnięcia w sposób stuprocentowy i idealny, taki, że zostawiam relacje, zostawiam problemy, bo to są tak naprawdę podziały arbitralne. To, że koledzy z pracy są kolegami z pracy, a nasi na przykład koledzy ze studiów albo koledzy z życia mają trochę inny status, no to jest wszystko podział umowny. My się umawiamy, że w pracy to będzie bardziej oficjalnie, a na uczelni może być trochę więcej luzu. Ale relacje i dystans, który nas dzieli, na przykład z kolegą z pracy i z kolegą ze studiów, może być bardzo podobny. I teraz nic dziwnego, że na przykład jak nas wkurzy kolega z pracy, no to potem przynosimy to do domu, tak jakby to się wydarzyło w naszym życiu prywatnym, bo jest to po prostu relacja, jest to człowiek. Kiedy wkurzy nas współpracownik albo wkurzy nas klient, to są to relacje międzyludzkie, interakcje międzyludzkie. I no, to, że my dajemy temu label praca, plus dołączamy do tego oczekiwanie, że nie chcę się tym przejmować, bo to jest praca, to myślę, że warto sobie zrobić takie ćwiczenie poznawcze, że no to jest interakcja z drugim człowiekiem, to jest relacja, nic dziwnego, że o tym myślę i się przejmuję i mam wygenerowane przez to jakieś emocje w moim życiu. Więc pod tym względem work-life balance moim zdaniem e, nie sprawdza się w stu procentach i nie ma się sprawdzać i czasami mamy myśleć o pracy w domu, bo to są rzeczy, którymi po prostu się zajmujemy pod terminem praca. I czasami właśnie ciężko jest to rozdzielić, dlatego że to są podziały nierealne, a arbitralne, czyli umowne. I tu znowu wracamy do naszych oczekiwań, które mamy sami do siebie, kiedy stawiamy siebie przed oczekiwaniem, które jest nierealne, pod tytułem ja nie chcę w ogóle myśleć o ludziach z pracy, poza pracą nie chcę się tym martwić, no bo chcę mieć work-life balance i chcę, nie wiem, spędzać czas z rodziną. I znowu, To jest coś, co można moim zdaniem wypracować, przekierowywać uwagę, rozwiązywać te konflikty tak, żeby one aż tak nie rzutowały na nasze życie prywatne. Ale uważam, że żebyśmy mieli dostos- że ważne jest, żebyśmy mieli dostosowane oczekiwania. Czyli na przykład chcę mniej mm, myśleć o pracy, a nawet lepszy byłby tutaj cel nie od, czyli uciekam od czegoś, czyli nie chcę czegoś zrobić, tylko lepszy byłby tutaj cel do, czyli zamiast zastanawiać się, czego ja nie chcę, nie chcę myśleć o pracy, bo to jest trochę tak jak ten psychologiczny eksperyment z białym niedźwiedziem. Proszę nie myśleć o białym niedźwiedziu. I nagle wszyscy myślimy o białym niedźwiedziu. Więc trochę tak samo jest z wymaganiem od siebie, żeby nie myśleć o problemach z pracy. To jest cel od, uciekamy od czegoś. Dużo lepiej sformułować cel do, żeby wypełnić swój czas. Na przykład chcę spędzać więcej czasu z rodziną. Zrobię to w taki, taki, taki sposób. Ugotuję razem obiad, potem razem, nie wiem, umyję dzieci, obejrzymy film. I taki cel jest łatwiejszy do zrealizowania, zoperacjonalizowania i jest mierzalny, można go czuć i jest celem do, nie jest białym niedźwiedziem. Więc to jest pierwszy problem, który ja miałam z terminem work-life balance, czyli nasze oczekiwanie i nasze rozumienie w ogóle tego terminu. I przez to trochę miałam sobie taki bunt, że to jest termin niepotrzebny. Dzisiaj myślę inaczej. I dzisiaj miejsce tego, co ja sobie nazywam work-life balance, jest e, osadzone w takim miejscu, że dla mnie work-life balance jest terminem na sytuacje kryzysowe. Czyli ja, dla mnie to jest taki protokół postępowania w momencie, w którym coś mi się sypie, coś mi się wali, wiem, że jest mi trudno, wiem, że na przykład jestem przeziębiona, wiem, że mam trudną sytuację emocjonalną i wiem, że to jest moment, w którym ten termin będzie dla mnie znowu użyteczny i że to jest moment, w którym ten termin powinien wrócić do mnie w postaci narzędzia tu i teraz, żebym zastanowiła się, jak ja w tej trudnej sytuacji mogę się sobą zaopiekować. Jak ja w tej trudniejszej sytuacji emocjonalnej, fizycznej, biologicznej czy ekonomicznej mogę zadbać o siebie, żeby właśnie zrównoważyć te trudne emocje czy te trudy życia, których teraz doświadczam. I myślę, że, znaczy wiecie, to w ogóle sobie ustalcie jak chcecie, ale to jest miejsce dla mnie work-life balance. To jest narzędzie, protokół postępowania na sytuacje kryzysowe. I teraz bardzo ważna rzecz. Zadajmy sobie pytanie, kiedy takie protokoły w ogóle się przygotowuje. Załóżmy w środowisku pracy. Takie protokoły, instrukcje postępowania w sytuacjach kryzysowych są przygotowane zawsze wcześniej, bo wymaga tego prawo. I jak macie organizację, dużą organizację, to takie protokoły po prostu muszą istnieć. I one potem ułatwiają poruszanie się po trudniejszej sytuacji. Kiedy macie sytuację kryzysową, w której normalnie m- można by nie wiedzieć, co zrobić, to yy, nagle macie instrukcję postępowania. I w mojej pracy jest kilka takich protokołów yy, na różne sytuacje. I dzięki temu ja wiem, jak potem poruszać się po ewentualnych kryzysowych sytuacjach. I teraz to jest bardzo ważne, że takie protokoły w pracy, one są wcześniej. Takich protokołów nie szykuje się post factum.
I teraz tak samo jest trochę z naszym work-life balance. Mi się wydaje, że duży błąd, który często popełniamy, to to, że zajmujemy się tym terminem i ono nagle się pojawia w momencie, w którym my już jesteśmy przemęczeni, mleko się rozlało, już po prostu nie ogarniamy, jesteśmy na skraju wytrzymałości ludzkiej i wtedy mówimy, no ja nie mam tego work-life balance. A work-life balance powinien być narzędziem, które stosujemy przed w ogóle trudną sytuacją. I teraz jak widziała, widziałabym używanie takiego na-, narzędzia jako protokołu w czasie rzeczywistym na jakimś przykładzie praktycznym. Załóżmy, że mm, nie wiem, dostałam diagnozę przed chwilą celiaki. To nie jest prawda, ale zróbmy sobie taki przykład. Plus wiem, że będę miała więcej projektów w pracy, że czeka mnie intensywny czas. I teraz ja mogę mieć podejście hop, siup, la, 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 ja jestem produktywnym tutaj guru i e, udźwignę wszystko. Czas jest z gumy, ja przecież jestem taka zmotywowana, dam radę. A mogę przy, przygotować sobie postęp, protokół postępowania na sytuację kryzysową i zaplanować trochę więcej czasu. Tutaj lubię też takie zdanie używać: zostaw czas na to, co niezaplanowane i zostaw czas na stresory. Czyli jeżeli celiakia jest czymś nowym w moim życiu, to sytuacje nowe zazwyczaj są dla nas stresorami. Nawet jeżeli do końca nie uświadamiamy sobie tego, no to nowa rzecz jest dla nas lekko stresująca, bo właśnie nie wiemy za bardzo, jak się po tym poruszać. I teraz, jeżeli dostałam diagnozę celiakii, to do końca pewnie nie wiem, co to jest, w sensie, że będę musiała się dowiedzieć, jak wygląda dieta, ale będę musiała się też dowiedzieć, czy na przykład to jest dla mnie trudność, żeby e, mieć taką dietę, żeby szukać chleba bezglutenowego. Ile mi to wszystko zajmie czasu, to przyzwyczajenie się do tej nowej e, diety. E, I to jest właśnie o planowaniu czasu dodatkowego na to, co niezaplanowane. Czyli ja wiem, że na przykład moja praca zajmie mi więcej czasu, plus wiem, że mam ten no, tą nową sytuację celiakii i teraz ja chcę wygenerować trochę więcej czasu na celiakię, nie zakładać, że ja sobie to po prostu udźwignę i że to będzie proste, bo tak, tylko daję sobie troszeczkę bufor większy czasu na research, na przyzwyczajenie się do tego, żeby potem nie kończyć sytuacji, w której nagle się okaże, że ja rano zbiegam rano do piekarni, a moja piekarnia, w której zawsze kupowałam chleb, nie ma bezglutenowego chleba i dlatego biegnę do pracy głodna, mam osiem godzin spotkań, po czym wracam i jestem już wykończona i nadwyrężyłam swój budżet ciała. I uważam, że taki work-life balance to naprawdę sprowadza się do takich podstawowych rzeczy. Podstawowych zasad, podstawowych protokołów. Czyli na przykład dbam o sen i nie tak, że dbam o sen, że sobie postanawiam i że to po prostu samo się dowiezie, tylko generuję więcej czasu na to, żeby mm, no jednak dowieść to, czyli na przykład, nie wiem, nie spotykam się ze znajomymi wieczorem, bo akurat w ten tydzień bym miała trudniej i wolę się wyspać. Dbam o dietę, dbam o ruch, dbam o spotkania ze znajomymi lub je ograniczam, jeżeli akurat potrzebuję więcej odpoczynku pod tytułem właśnie sen, ruch, zadbanie o siebie.
E, właśnie w zależności od tego, czego potrzebujecie, ale to, co chciałabym, żeby wybrzmiało, że dla mnie to nie jest jakieś wielkie planowanie sobie czasu, wielkie planowanie, zarządzanie czasem. E, dla mnie to jest narzędzie, które powinno się włączać w momencie, w którym jest mi trudniej z jakiegoś powodu. I ja nie mam takiej potrzeby w sobie, żeby planować work-life balance idealny na pięć lat do przodu. Bo dla mnie nie o tym w ogóle jest to słowo, nie o tym jest ten termin. A mi się wydaje, że czasami tak do tego podchodzimy, czyli w momencie, w którym zaczynamy nową pracę, jesteśmy czymś zajarani, albo mamy właśnie dużo czasu na planowanie, to sobie tak układamy to, że ja sobie wszystko idealnie zaplanuję. I jasne, trzeba mieć jakiś rozsądek w planowaniu pracy, w ilości godzin, ale ja nazwałabym to rozsądkiem, a nie work-life balance. A dla mnie work-life balance to jest moment, w którym właśnie, no, to jest protokół postępowania na trudne czasy, a nie plan idealny na temat tego, jakie będzie miejsce mojej pracy, z moim odpoczynkiem, z moimi relacjami, bo tego do końca nie da się zaplanować. Czasami wasz mąż, partner, przyjaciel potrzebuje od was wsparcia i wam ten work-life balance, jeżeli on jest planem idealnym, po prostu zaburzy, bo wy na przykład będziecie chcieli nad czymś popracować, a ktoś zadzwoni i zabierze wam trzy godziny z czasu, bo będzie potrzebował rozmowy. I, I w ogóle tysiąc rzeczy jest nam w stanie zaburzać te rutyny, które będziemy um, budować i dlatego też nie wiemy, co się będzie wydawa- wydarzyć w naszym życiu w długim czasie, więc takie plany odnośnie tego idealnego scenariusza są moim zdaniem mniej użyteczne niż to, żebyśmy zawsze byli czuli na swój organizm i w tym momencie przed katastrofą wyczuwali, że tak trochę właśnie planowali i mieli taką przekminkę, że a, to może być moment w moim życiu, w którym ja nadwyrężę mój budżet ciała, bo jest dużo pracy, bo ja jestem zmęczona już. I chyba to jest moment, kiedy właśnie powinnam mieć ten termin jako narzędzie work-life balance, żeby zadbać o siebie jeszcze bardziej w tym trudnym czasie. Więc podsumowując, work-life balance nie jako plan idealny na dwadzieścia lat do przodu, tylko jako narzędzie, które działa w tu i teraz i jest protokołem postępowania na sytuację kryzysową. I sprowadza się do prostych rzeczy. Tu nie trzeba naprawdę przekminiać nie wiadomo czego, nie trzeba mieć nie wiadomo jakiej wiedzy. Sprowadza się do relacji, snu, diety, e, czasu dla siebie. I to są proste decyzje, które wymagają od nas rozsądku, ale no właśnie też przekminy, że takie decyzje być może będą potrzebne i konieczne. I to wszystko jest też dla mnie o poznaniu siebie, czyli na ile balans to jest coś, co ja jestem w stanie osiągnąć w moim życiu, co ja rozumiem pod tym terminem, co by to w ogóle oznaczało, że ja mam balans w życiu, bo dla mnie, no właśnie, ja na przykład jestem człowiekiem, który potrafi pracować przez kilka godzin ciągiem, ciurkiem siedzieć przed komputerem i tak się zaangażować w jakiś projekcik, w pisanie, że w ogóle znikam z powierzchni ziemi i jestem po prostu w tym, co robię. I to bardziej mnie zapala i nakręca, i, a nie wypala i wyczerpuje. I ja po prostu się o sobie nauczyłam, że ja takiego work-life balance, że mi jakiś guru od zarządzania czasem powie, że ja nie mogę pracować sześć godzin przed biurkiem, tylko muszę pracować w technice Pomodoro i robić przerwy co pół godziny, nie potrzebuję. Bo po prostu ja akurat jestem w stanie dłużej siedzieć i nie ma to negatywnego wpływu na ani moją produktywność, ani na moje zdrowie psychiczne. E, natomiast co ma, to na przykład przerwy dla oczu, przerwy dla ruchu, żeby pobudzić kre- kreatywność. E, tylko ja nie potrzebuję nikogo, żeby mi powiedział z góry, w jakich ma to być slotach czasowych, żeby był jakiś work-life balance. I nie dajcie sobie wmówić, że ktoś ma lepszy plan na życie niż Wy sami na Wasze życie. Więc myślę, że to jest kwestia odkrywania swoich preferencji i, i szukania tego, co to dla mnie będzie znaczyło, że ja mam balans. No i właśnie, wracając do tego terminu, to w ogóle mam wrażenie, że balans jest takim słowem, którego w ogóle nie da się osiągnąć, że w balansie się bywa, a nie jest. I rzeczy w naszym życiu bywają w balansie, ale rzadko kiedy są w balansie idealnie. I z- zaczęłam zastanawiać się nad takim terminem jak równoważnie, gdzie e, wydaje mi się, że balans jest właśnie czymś takim skończonym, że mam balans. A kiedy myślicie sobie o równoważni, czyli o takiej wadze powiedzmy, jak wkładacie coś na jedną stronę, na, na jedną szalkę, to ona się trochę przechyla. Musicie dołożyć coś, coś na drugą, żeby one właśnie tak balansowały i tak gibały się przez chwilę właśnie w poszukiwaniu tego balansu. Jeżeli mówimy o szukaniu balansu w naszym życiu, w jakiejkolwiek kwestii, to ja to widzę właśnie w kategoriach równoważni. Jeżeli pracuję z ludźmi i mówimy o balansie, to również widzę to w kategoriach równoważni. Zazwyczaj w ogóle wiele e, rzeczy w psychologii, czy wiele trudności, które mamy w życiu, one wynikają z tego, że z jakiegoś ważnego bardzo powodu znajdujemy się na końcu skali. I albo jest to e, skala braku, albo jest to skala nadmiaru. Co generuje dystres. Na przykład ktoś mówi, że nie wiem, no, ma problemy w nawiązywaniu relacji i nie ma w ogóle relacji, więc jest przesunięty w tą, e, na, na tej szali braku, ma strasznie dużo ciężaru i należałoby takiego człowieka troszkę popchnąć w stronę, że ludzie są okej, że relacje są potrzebne, że masz zasoby umiejętności, które pozwolą Ci nawiązać te relacje, czyli sprowadzamy tego oso- tą osobę, szukamy takich punktów ciężaru do tego, żeby położyć na tej drugiej stronie, na tej drugiej szalce. I dla mnie o tym jest praca psychologiczna, że jeżeli nie ma zera w psychologii, są tylko właśnie takie linie pochyłe i szukanie tego balansu, że aha, czyli w tym aspekcie mojego życia ja chyba znajduję się na tej stronie szali i chyba potrzebuję trochę włożyć w umiejętności, które by to zrównoważyły. Więc dla mnie to są wszystko szukanie balansu. Jeżeli widzę, że ktoś na przykład za bardzo jest skupiony na sobie i e, przydałoby mu się e, popracować nad, nie wiem, efektywnym słuchaniem, nad przestrzenią nad, nad drugim człowiekiem, nad ciekawością nad drugim człowiekiem, e, to sprowadzamy tego człowieka troszkę z tego, z tej koncentracji na siebie i mm, zachęcamy do koncentracji na zewnątrz, na drugiego człowieka. Ale może być sytuacja odwrotna, w której ktoś ma cały czas koncentrację na drugiego człowieka i jest taki, wiecie, selfless i wszystkim chce pomagać i wszystkich chce zadowolić. No to wtedy w takim razie dokładamy ten ciężar na tej drugiej szalce korzenia w sobie, że ty też jesteś ważny, też się sobą zaopiekuj, pomyśl o sobie. Więc to nie jest tak, że w psychologii są jakieś odgórne rzeczy, które trzeba. No bo jeżeli będziemy mieli jednego człowieka, to powiemy skup się na sobie albo skup się na innych, nie? Więc to jest zawsze o tym, kto jest gdzie na tej wadze i w którą stronę będziemy um, właśnie szukać tych umiejętności, żeby szukać tego balansu. I teraz tego balansu naprawdę moim zdaniem nie da się znaleźć, nie da się go zdobyć. W nim można się tak gibać. I w ogóle życie dla mnie jest o tym, że my mamy tego balansu w tym nieustannym ruchu i zmianie i czasami w chaosie nieustannie szukać. Ale jest jeden niesamowicie ważny aspekt rozmowy na temat szukania tego balansu i bycia na tej równoważni życiowej. Aspekt, o którym moim zdaniem bardzo rzadko się mówi w kontekście szukania balansu. Kiedy mamy taką wagę i decydujemy się dołożyć ciężarek, to każda nasza decyzja, no właśnie, dokłada ciężarek po lewej albo po prawej stronie i ta równoważnia przechyla się w którąś stronę. I tak wydaje mi się, że należy patrzeć na wybory odnośnie balansu, że to są wybory w jedną stronę. Powtórzę, to są wybory w jedną stronę i nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, że jeżeli coś wybieramy, to przechylamy ten balans w jedną albo w drugą stronę. I teraz przykład. Ja wybieram, że pójdę na spacer zamiast przeglądać godzinami telefon. Wybór, który e, kładzie ciężarek w stronę zdrowia, zwiększania puchatości hipokampu, e, rozwoju mięśni, e, kontaktu z naturą. No, w tą stronę bym powiedziała, że to jest ciężarek, niż w scrolling, który no, też pewnie ma jakieś pozytywne konsekwencje, typu, nie wiem, nauczę się czegoś z rolek, ale będzie miał już inne konsekwencje. Kolejne, napiję się wody zamiast słodkiego napoju. Wybiorę czarny ryż zamiast białego. Wybiorę chleb pełnoziarnisty zamiast bułki. Zwolnię tempo, kiedy biegam i boli mnie noga. Wyjdę ze znajomymi zamiast siedzieć sama w domu. To są wybory, które są w jedną albo w drugą stronę.
I one, kiedy sumujemy nasze wybory, sprawiają, że ta równoważnia przechyla się w jedną albo w drugą stronę. I każda nasza decyzja jest takim ziarenkiem ciężaru, które tą równoważnię przechylają na którąś stronę, na stronie zdrowia, dobrostanu lub na stronę, w której idziemy ogólnie, generalnie w stronę załamki. I to jest coś, co wraca do mnie w kontekście mojego własnego życia, kiedy myślę sobie właśnie o wrażliwości w stosunku do samej siebie, o właśnie wprowadzeniu takiego zrównoważonego życia, że w tych wyborach chodzi o to, żeby one ogólnie były w balansie, żeby ogólnie one szukały tego balansu, gibały się w tym balansie na tej równoważni, a nie żeby wszystkie moje wybory były zaraz idealne i żeby, nie wiem, wszystkie moje bułki były pełnoziarniste, nie? Chodzi o to, że jak od czasu do czasu zjem biały ryż albo białą bułkę, ale ogólnie w moim życiu jem ciemne pieczywo, no to jest to dobre dla mojego jelita, ilości spożywanego błonnika, co ma pozytywne konsekwencje też dla tego, jak ja się czuję, też psychicznie. E, ale jedna bułka nie zrobi mi e, krzywdy. I mm, o tym chodzi w balansie, żeby mieć właśnie taki rozsądek w tych decyzjach i wyobrażenie sobie, że okej, ja włożyłam już tyle tutaj ciężarków w ten pełnoziarnisty chleb, że mogę sobie teraz iść na pizzę ze znajomymi. E, I właśnie nie chodzi o to, żeby nasze rutyny, które, czy nasze postanowienia były takie zero-jedynkowe i idealne, tylko chodzi o to, żeby one overall w toku naszego życia jakoś były zrównoważone. Albo przynajmniej starały się być zrównoważone. Gibały się w tej równowadze. Bo w psychologii bywa tak, że wszelkiego rodzaju skrajności są dla nas z potencjałem na niebezpieczeństwo dla naszej psychiki. I wszelkiego rodzaju momenty, w których my jesteśmy z jakichś powodów mm, przeważeni na jedną stronę i nam się tak nazbierało ciężaru, że no właśnie ta nasza waga już po prostu dotyka ziemi z jednej strony, no to jest moment, w którym prawdopodobnie jesteśmy nieszczęśliwi. Bo nawet jeżeli pójdziemy w stronę właśnie zdrowia, diety, planowania posiłków, to w tę stronę serio też można przesadzić. I nagle sprowadzić swoje życie do liczenia kalorii, do momentu, w którym kiedy zjem biały chleb, gryz pizzy, to czuję się ze sobą beznadziejnie i wymyka mi się poczucie kontroli. Więc mm, wszelkiego rodzaju skrajności nie są dla nas dobrym miejscem. Człowiek powinien szukać się siebie i swojego miejsca właśnie w równowadze i w gibaniu i w tych nieidealnych decyzjach, które jakoś równoważą się w toku naszego życia. Więc gra polega na tym, żeby nie dotknąć podłogi, szukać tego balansu, gibać się w tym balansie, ale jednocześnie ostatnia rzecz, którą chciałam dzisiaj powiedzieć na temat szukania równowagi w naszym życiu, to to, że dobrze jest, kiedy mamy momenty, w której, których tej równowagi nie ma. I myślę sobie, że nawet w biologii gdzieś organizm dąży do homeostazy czy do allostazy, czyli zmiany poprzez dostosowanie się do zmiany.
Ale i na przykład nawet nasz układ nerwowy, przywspółczulny, współczulny, czyli reakcja stresu i e, relaksu, e, stara się być gdzieś właśnie zrównoważona, ale są momenty naszego życia, w których potrzebujemy, żeby nasz e, organizm nie był w takiej właśnie tego typu równowadze, że na przykład mam taflę morza pomiędzy stresem a e, relaksacją, bo to by było mega nieelastyczne. Tylko mamy momenty, w których relaksujemy się, jesteśmy na plaży, patrzymy w wodę, mamy chill, a są momenty, kiedy potrzebujemy, żeby nasz organizm był w stanie mobilizacji, żeby był w stanie stresu, żeby, mm, żebyśmy byli w stanie uciec przed lwem, uprawiać seks, być pobudzeni, przetrwać um, wystąpienie publiczne. To są momenty, w których nasze ciało troszkę wyprowadza się z tego e, momentu balansu czy spokoju i wprowadza nasz stan, e, nasz organizm w stan pobudzenia. W drugą stronę, gdybyśmy nie byli w stanie przechylić e, tej szali na taki stan e, dużej relaksacji, no to na przykład nie zasnęlibyśmy e, w nocy. Więc mm, i tak samo w życiu mamy momenty, w których mam wrażenie, że potrzebujemy, żeby ta równoważnia była przechylona w którąś stronę, na przykład właśnie w zakochaniu, kiedy <laughs> jesteśmy w ogóle poza skalą. Tylko znowu, żebyśmy nie dotknęli podłogi, żeby to nie było jakieś zaburzenie zaraz, jakaś mania. Um, ale taka, taki moment, kiedy moje życie jest trochę przechylone w którąś stronę, bo się zakochałam, jest momentem przecież pięknym i potrzebnym i każdy z nas tylko czeka na taki moment w życiu. E, czy moment, w którym się angażuję bardzo w projekt jakiś, o tym już dzisiaj mówiłam. Ale z drugiej strony moment, w którym się wycofuję, potrzebuję spokoju, na przykład czas na trudne momenty, trudne emocje. Wszystko w życiu ma dążyć do tego balansu, ale czasami ma też być, ma być, ma w nim nie być. <laughs> Czasami ma w nim nie być. I ta waga i życie jest po to, żebyśmy właśnie gibali się w balansie, ale żebyśmy mieli też te momenty w naszym życiu, zarówno te super fajnie, jak i te super trudne. I no ta waga czasami będzie się przechylać i dobrze jest też mieć dozę akceptacji na to i nie oceniać siebie, że o, ja nie, nie zbalansowałam czegoś, tylko jestem w trudnych emocjach teraz, więc już masakra. Nie, takie jest życie, że czasami ta waga będzie w niebalansie i będzie przechylona w którąś stronę i to jest naturalny tok życia i my w takich miejscach też musimy się odnajdywać. Tyle ode mnie dzisiaj. Ściskam Was bardzo, bardzo ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku.